Francuski król Ludwik X zmarł po wizycie w toalecie. Według legendy usiadł zbyt gwałtownie na zimny nocnik i wkrótce potem zmarł na zapalenie pęcherza. Brzmi jak żart, ale ta historia naprawdę pojawia się w kronikach XIV wieku. Ludwik X, syn Filipa IV Pięknego, panował zaledwie rok. W 1316 roku po intensywnej grze w piłkę spocił się, wszedł do chłodnego pomieszczenia i przeziębił się. W kronikach pojawiają się różne wersje. Jedne mówią o zwykłym przeziębieniu, inne o zapaleniu płuc. Ale są też i takie, które winą obarczają zimny nocnik, na który usiadł rozgrzany. Kilka dni później król zmarł w wieku 26 lat. Źródło? Między innymi kroniki Jeana Froissarta i inne XIV-wieczne zapisy. Dokładnej diagnozy nikt nie postawił, bo medycyna była wtedy w powijakach, ale śmierć po toaletowym epizodzie rzeczywiście się potwierdza. Być może więc jeden z królów Francji naprawdę padł ofiarą zimnej ceramiki.